No nieźle sobie poczyna, proszę Państwa, profesor Balcerowicz. Nędzą intelektualną i moralną nazwał profesor Balcerowicz insynuacje wobec niego wychodzące ze sfer rządowych. To nie są przyjemne słowa. To nie są słowa, które łatwo zapomni ten, kogo dotyczą. Co więcej, jest to ocena wykraczająca poza ostry spór o OFE toczony przez Balcerowicza z ministrem Rostowskim i jego szefem Tuskiem. Chodzi o problem większego kalibru. Bo w innej wypowiedzi Balcerowicza czytamy: demagogiczne chwyty stosowane przez rząd, aby przekonać do proponowanych przez siebie zmian, są nieuczciwe względem obywateli. Koniec cytatu. Otóż to, niedostatek elementarnej uczciwości ludzi władzy prowadzi Polskę do nędzy nie tylko intelektualnej, moralnej, ale też finansowej, społecznej i właściwie każdej innej. Na przykład pierwsze pytanie z brzegu, jakie się nasuwa, czy uczciwe wobec obywateli są potajemne machinacje z Rosją ukrywające prawdę o katastrofie smoleńskiej, prawda? Takie pytanie. A pytań tego rodzaju można postawić tyle, ile było obietnic Tuska. Z pytaniem podstawowym, czy uczciwe w ogóle są obietnice bez pokrycia? Czy odpowiada nam, że mamy premiera, który nie wstydzi się nieustannie mijać z prawdą? Grzegorz Schetyna powiedział w telewizorze, potrzebujemy jeszcze 4 lat, żeby zrobić te rzeczy, których nie udało nam się zakończyć. No dobre sobie. A ile lat wam potrzeba na rzeczy, których nie udało wam się w ogóle rozpocząć? Ile wam czasu potrzeba na powiększenie monstrualnego długu? I o ile? Bo o zmniejszeniu nie ma mowy. Ile czasu, żeby zniszczyć Pocztę Polską, żeby rozwalić PKP, skasować Wojsko Polskie, zrujnować szpitale, szkoły, no i żeby zakneblować internet, bo to jest najnowszy pomysł tego towarzystwa. W sprawie internetowej cenzury zabierałem już głos w 2010 roku, no gdzieś na początku, w styczniu bodajże poprzedniego roku. Minął rok z hakiem i władza po raz kolejny przymierzyła się do cenzurowania strefy obywatelskiej wolności. Zrobiono to niezwykle chytrze, powołując się na jakieś brukselskie dyrektywy i nawet opozycja dała się przez chwilę nieuwagi nabrać i poparła w Sejmie skandaliczne przepisy. Na przykład nakaz rejestrowania w Krajowej Radzie Kakofonii i Telewizji internetowych serwisów audiowizualnych oraz numer 2 możliwość filtrowania treści. No, dwa tylko podane tu przepisy. Proszę Państwa, ale to są pomysły rodem z socjalistycznej dyktatury. Dobrze się stało, że czujni internauci, proszę Państwa, rzucili się natychmiast to i redaktorzy. No i wygląda na to, że sprawa zostanie jakby przesunięta do dalszej przyszłości przez premiera. Nadciągają wybory i jedynie słuszna partia zabezpiecza sobie bezprzykładne zwycięstwo. Temu służyło spacyfikowanie Głównego Urzędu Statystycznego GUS-u nie tak dawno, który już nie będzie podawać niewygodnych danych statystycznych, prawda? Temu służy pomysł dwudniowych wyborów, by zyskać noc na korektę wyników głosowania w wyborach samorządowych. Na przykład uzyskano, proszę Państwa, 1,5 miliona nieważnych głosów, co radykalnie zmieniło wynik wyborów i nikogo to właściwie nie obchodzi. No wracając do tych poczynań, temu służy właśnie czyszczenie internetu. Żadnych złudzeń, panie, panowie, mieć nie możemy. Dominujące elektroniczne media służą rządowi. Służą rządowi, są tubą propagandową rządu. Rząd nie musi mieć żadnych pieniędzy na reklamę, żadnych billboardów. Ma media dominujące, telewizję i radiostacje. A rząd grać uczciwie nie potrafi. Także ludzie uczciwi w Polsce mają w sferze medialnej do dyspozycji bardzo niewiele do powiedzenia, zaledwie kilka gazet, które pozdrawiam, że się utrzymały, chwała Bogu, że są, piszące prawdę. Mają rozgłośnię toruńską Radia Wolna Europa, jak ostatnio się nazywa ta rozgłośnia. No i wreszcie internet. Czy to jest wystarczająca ilość mediów, by powstrzymać kraj przed upadkiem w błoto nędzy moralnej, intelektualnej? Bo to jest pytanie. That is the question, jak powtarza od pokoleń stary Hamlet.